Szanowni Państwo, króciutko, dosłownie na temat łódzkiego roweru publicznego i stacji, które znajdą się w mieście. Mamy już wybrane lokalizacje. Przypomnę, że tych stacji będzie 100 i tych 100 lokalizacji mamy już wybranych. W stosunku do tego pierwotnego założenia trochę tam się pozmieniało, ale nie za dużo. Stacje zlokalizowane zostaną w obszarze centralnym miasta. Powiem tutaj o tych, które są najbardziej, powiedzmy, wysunięte, żebyśmy mogli sobie z grubsza zobrazować, jak to będzie, czyli od strony południowej ulica Paderewskiego, okolice Szpitalu Kopernika, od strony zachodniej dworzec Łódź Kaliska, od strony północnej to będą okolice skrzyżowania Łagiewnicka Pojezierska i najbardziej na wschód wysunięta stacja to będą okolice CKD. Stacje zlokalizowane będą w takich odległości, żeby spokojnie można było w krótkim czasie przemieszczać się z jednej do drugiej. Na celu, jeżeli chodzi o umieszczenie tych stacji, było to, aby każdy, kto znajduje się w centrum, mógł w łatwy sposób na pieszo dojść do takiej stacji, wypożyczyć rower i przejechać no, do konkretnego już miejsca, do konkretnego celu. Przypomnę, że 1000 rowerów powinno nam umożliwić swobodne poruszanie się po mieście. Stacje docelowo będzie można też, ponieważ one składać się będą z modułów, przestawiać w taki sposób, że te, które są najbardziej, te miejsca, które są najbardziej oblegane, powiedzmy, przez użytkowników, gdzie te rowery najchętniej są wypożyczane, będą mogły być bardziej rozbudowane, czyli krótko mówiąc, więcej rowerów, te, które cieszą się mniejszym powodzeniem, mniej rowerów. Dodatkowo w umowie z wykonawcą mamy taki zapis, że kilka z tych stacji będzie można przemieścić, jeśli okaże się, że to nasza lokalizacja nie jest do końca trafna, a jakieś inne miejsce wskazane przez mieszkańców byłoby bardziej zasadne, wówczas będzie można to przenieść. Stacje zlokalizowane chociażby tutaj, w takim ruchliwym miejscu, na przykład po dwóch stronach skrzyżowania, czyli zarówno i po stronie centralu, jak i po drugiej stronie tego narożnika Piotrkowska-Mickiewicza. Bardzo dużo ich zlokalizowanych zostanie na ulicy Piotrkowskiej, to jest 14 stacji oraz oczywiście we wszystkich tych miejscach, gdzie spodziewamy się dużych skupisk ludzi, a więc na przykład okolice uczelni, okolice różnych urzędów i tym podobnych obiektów. Pytania?
A czy mieszkańcy mieli jakiś wpływ na rozlokowanie tych stacji?
Nie, tych stacji jest tak dużo, że tutaj nasi specjaliści, jak i specjaliści, którzy brali udział w ogóle w tworzeniu całego tego roweru, też wskazywali nam te miejsca i te lokalizacje.
A kiedy to będzie już gotowe?
Maj. W maju ruszamy z łódzkim rowerem publicznym i wtedy będziemy mieli już gotowe wszystko.
I jak to cenowo się będzie przedstawiało?
Cały rower publiczny?
Znaczy nie, cenowo jak dla przeciętnego łodzianina wypożyczenie takiego roweru.
Widzenia użytkownika. To ja przypomnę, tak, 20 pierwszych minut bezpłatnych, pierwsza godzina złotóweczka, potem kolejna godzina to jest 3 i 5.
Aha, a jak to wygląda w porównaniu z innymi miastami? Ta cena?
Nie wiem, przepraszam, ale nie pamiętam, jak to wygląda w innych miastach.
Aha. Dobra.
Wiem, jak to będzie tutaj u nas.
Aha, ale to wytłumacz,
Także to myślę, że to jest bardzo niska stawka. Tak, złotówkę za przejechanie pierwszej godziny to spokojnie umożliwi nam poruszanie się tutaj po centrum w dosyć dużym już zakresie, mi się wydaje.
bo to chodzi o to, żeby zmieniać te rowery, nie tylko nie jednym jechać całą trasę.
Nie, dlaczego? To chodzi o to, żeby każdy, kto znajduje się w centrum, mógł w łatwy sposób dostać się do takiej stacji, wypożyczyć rower, pojechać do urzędu, na uczelnię, zostawić ten rower, wracając znów pobrać go ze stacji i pojechać w inne dowolne miejsce. Dlatego tak duże zagęszczenie tych stacji. Oczywiście niewykluczone, że nasz rower będzie się rozwijał i rozbudowywał, chociażby o osiedla, bo już mamy takie sygnały, że szkoda na przykład, że gdzieś na osiedlach, nie wiem, Radogoszcz, Teofilów, że tamtych stacji nie ma, ale to Olechów, ale to kolejne etapy.
Olechów. I przedstaw się.
Piotr Grabowski, rzecznik prasowy Zarządu Dróg i Transportu.
Dobra.